Czarna seria. Wyłowiono kolejne ciało. Czarna seria w Warmińsko-Mazurskiem. Wyłowiono kolejne ciało. Z jeziora Ukiel w Olsztynie strażacy wyłowili ciało mężczyzny, które wcześniej zauważył w trzcinach wędkarz. To trzecie w tym dniu tragiczne zdarzenie nad wodą w województwo warmińsko-mazurskim. W piątek po południu olsztyńska policja otrzymała zgłoszenie, że w rejonie Zatoki Miłej na jeziorze Ukiel wędkarz zauważył w trzcinach dryfujące ciało człowieka. Na miejsce skierowano służby ratownicze. Podjęły one akcję resuscytacyjną, ale bez skutku. Na tę chwilę tożsamość mężczyzny nie została potwierdzona. Trwają czynności mające wyjaśnić okoliczności i przyczyny jego śmierci, powiedział starszy sierżant Andrzej Jurkun z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie. Czarna seria to już trzecie w tym samym dniu tragiczne zdarzenie nad wodą w województwo warmińsko-mazurskim. Przed południem w jeziorze Pozorty w powiecie iławskim utonął 43-letni turysta, który wyskoczył lub wypadł z roweru wodnego. Z kolei z rzeki Drwęcy w Nowym Mieście Lubawskim strażacy wyłowili ciało mężczyzny, które wcześniej zauważyli przepływający kajakarze. Policja apeluje, żeby wypoczywający na wodą zachowali rozwagę i ostrożność. W ubiegłym roku w jeziorach i innych akwenach Warmii i Mazur utonęły 32 osoby.